Zadanie piąte z listy wielomiany zastosowania. Tutaj rysunek musimy sami zrobić, ten rysunek nie był narysowany. Treść zadania mamy taką: z prostokątnego kawałka blachy o wymiarach 40 cm i 70 cm, czyli mamy tutaj ten kawałek blachy, tutaj jest wymiar 70 cm, tutaj jest 40 cm. Wycięto kwadratowe naroża, czyli ja tutaj narysowałam takie kwadratowe naroża, bo wycinano. I zgięto blachę, tak że otrzymano prostopadłościenne naczynie, czyli zgięto no w ten sposób, jak tutaj narysowałam, no jeżeli pozginano, a tutaj powycinano te naroża, to został nam taki obszar, jak tutaj jest zaznaczony na jaskrawy zielony. I jak pozaginamy tutaj wzdłuż tych linii, które narysowałam przerywane, to powstanie nam takie właśnie pudełko, czyli prostopadłościenne naczynie, które będzie miało, jeżeli ten wymiar tych kwadratowych naroży zaznaczymy jako x, no to wówczas podstawa tego pudełka będzie miała wymiary 70 cm minus 2x i 40 cm minus 2x, natomiast wysokość tego prostopadłościanu to będzie x. I mamy wyznaczyć takie wymiary naczynia wyrażone liczbami wymiernymi, aby jego pojemność była równa 9 litrów. Że tutaj mamy wszystko w centymetrach, no to zamieniam też 9 litrów, że to będzie 9000 centymetrów sześciennych. No i zawsze w takim zadaniu piszemy założenia, bo jeżeli długości boków czy długości krawędzi są wyrażone nie liczbami, tylko jakimiś niewiadomymi, to zawsze piszemy, że te długości tych krawędzi czy boków muszą być dodatnie. Czyli piszę, że 70 minus 2x musi być dodatnie, 40 minus 2x i x musi być dodatnie, czyli wszystkie krawędzie tego prostopadłościanu. Jak sobie te wszystkie nierówności rozwiążę i potem wezmę część wspólną, to wychodzi mi, że x należy od 0 do 20 w przedziale otwartym i to też muszę napisać, bo to też, gdyby to było zadanie na przykład na maturze, byłoby to punktowane, tak samo na sprawdzianie też powinno być punktowane. No i potem piszę sobie wzór na objętość tego prostopadłościanu, no to wymnażam wszystkie te krawędzie, podstawy i wysokość. No to będzie ten wzór wyglądał w ten sposób, v od x. I teraz wiem, że ten wzór na v od x to ma być 9000. No i teraz tak, mogłabym sobie takie równanie wielomianowe rozwiązać. Z tym, że gdybym to wszystko powymnażała i to 9000 dała sobie na lewo, to ten wyraz wolny byłby tutaj bardzo dużą liczbą. I szukając pierwiastków całkowitych tutaj w ten sposób, żebym szukała spośród jego dzielników, co będzie tutaj pierwiastkiem tego wielomianu, tego równania wielomianowego, no to byłoby tutaj bardzo ciężko to znaleźć w ten sposób, więc po prostu stwierdziłam, że szybciej będzie i spróbuję, podstawiając kolejne liczby naturalne, oczywiście bez zera, sprawdzić sobie, kiedy mi wyjdzie 9000 i jak tak sobie podstawiałam 1, 2, 3, doszłam do piątki, to wyszło, że to będzie 9000. Także tu proponuję w ten sposób. No i skoro w od 5 jest równe 9000, no to jedna liczba, która spełnia to równanie, to będzie piątka, czyli x będzie równe 5. Jak mamy już x równe 5, to podstawiamy tutaj pod te wymiary tych krawędzi i wychodzi nam, że wymiary takiego naczynia To będzie 5 cm na 30 cm na 60 cm. Tutaj prosili, żeby te wymiary były wyrażone liczbami wymiernymi. Liczby całkowite są liczbami wymiernymi, bo można 5 zapisać w postaci ułamka jako 5 pierwszych, więc jak najbardziej tutaj wszystko pasuje.